No, bracia i siostry, cześć. Gołąbki wysłane do Anglii, do Niemiec, wszystko poszło. W Anglii już są na miejscu. A jutro z rana będą w Niemcach. A do Polski tak samo wysłane. I dostaniecie te gołębie w środę, nie? Środa, środa.
Środa.
Wszystko wysłane, gołębie tak naładowane, takie zdrowe, one mogą nawet i tydzień iść. Taka siła, ale już będziecie mieli je pojutrze. Takie piękne, zdrowe gołębie, rodowody tam macie. Wszystko razem powysyłane. Fajnie, wszystko picobello jak ma być. Klient ma być zadowolony. Tak samo te produkty, to ma działać. Nie jak jest hokus pokus. Jak sprzedajesz gołębie, które się sprawdzają i produkty, które się sprawdzają, to klient zawsze do ciebie wróci. Ja zawsze tak uczciwie do tego wszystkiego podchodzę, żeby z tego coś było. Bo w tych sklepikach, w sklepach czy wszędzie to kupowaliście, kupowaliście te czarodziejstwo, a to nic nie działa. A jak to ma działać, jak to woda, cukier, farba, inne kolory, no co roku zmieniają kolory i chycą się i chycą. A jedne hokus pokus. To już same wiecie, kupujecie ciągle te niby leki, a to nic się nie sprawdza wam. So, to by było tyle, przyjaciele. Zaraz jeszcze każdy ode mnie dostanie S M S a, a produkty hier rechts. Co tam było?
Weiße Baum.
A, te białe drzewo, okej. A produkty zostaną jutro wysłane. Wszystko jak się należy. E, hodowcy papug już do mnie dzwonią o produkty, hodowcy kur, kuropatwów, różnych ptaków. Te produkty działają też na wszystkie ptaki, nie tylko na gołąbki. One działają na ptaszki wielkości amadenów, na malutkie istoty po dziesięć gram, na kanarki. Jeżeli twój kanarek nigdy nie śpiewał i taki marudny jest i już chcesz to wszystko powypuszczać, bo to nie ma żadnego życia, skontaktuj się ze mną, naszykuję ci taki pakiet specjalny dla kanarków czy dla amadenów i to wszystko odżyje. Potem będziesz musiał te klatki albo te woliery przy prześcieradłem zamykać, a zrobić trochę ciemne, żeby miały spokój, bo takie będą wesołe. A ile, ile młodych amadenów mają na mojej śmietance albo ASCAPILARCOCCI. Ten cały program, co jest dla hodowców gołębi, ten cały program też jest dla waszych ptaszków. Co wspaniałego współpracować z naturą.
Co koledzy, a teraz jadę do Köln. Tam się umawiam jeszcze z hodowcami i będą nowe projekty, o tym porze w przyszłości wam poinformuję. Firma idzie do przodu. Produkty pierwsza klasa, gołębie tak samo. Jeszcze nagram wam później kilka par do rozpłodu. Mam przelotowane roczne samce i samiczki z mojego rozpłodu. Naszykuję wam super pary rozpłodowe. To by było tyle. Pozdrowienia, do usłyszenia. Uważajcie na siebie w tych ciężkich czasach z tą koroną teraz, to nigdy nie wiadomo. Bo teraz jeszcze nie ma tych szczepionek, to trzeba uważać. Bądźcie zdrowi. Życzę wam i waszym rodzin wszystkiego najlepszego. Zapraszam do współpracy. Do usłyszenia. Cześć. Trzymajcie się. Bye.